Siema, jestem Guzik i w dzisiejszym filmie, zanim zaczniecie mówić i pisać w komentarzach, że ale wielka drama po pierwszym głosowaniu w Amongu, co to się dzieje u nich w ekipie? Chciałbym wam przypomnieć, że jak w każdej ekipie z grupki znajomych zawsze znajdą się jakieś tam rzeczy, takie sytuacje, w których no ktoś się pokłóci, ktoś się za bardzo zdenerwuje i chciałbym wam powiedzieć, że wszystko jest dobrze, wszyscy się kochamy nadal, jest git. Po prostu taka mała sprzeczka podczas tego, gdy Wpadka i Nawcia przez tam 2 czy 3 godziny grały, jakby Wpadka grała Nawcią, a Nawcia grała Wpadką w Amongu. Zrobimy sobie takiej śmieszki. No, to takim słowem wstępu. Jeszcze chciałbym was przeprosić, że nie ma dzisiaj kamereczki. Ja to dlatego, że jestem, jak słyszycie, troszeczkę przeziębiony, no i nie chciało mi się jakby pokazywać wam mojej mordy przez to. Ale no, zapraszam was jeszcze na Instagrama, Twittera, Discorda, wszędzie tam udzielam się i od przyszłego tygodnia, od poniedziałku prawdopodobnie, mam nadzieję taką wielką, zaczniemy streamować na Twitchu, więc tam też was będę zapraszał, ale to od przyszłego tygodnia. Wszystkie informacje na tych social mediach, które podałem wcześniej. I co, nie przedłużając już, zapraszam do oglądania. A, zostaw jeszcze suba i lajka, bo fajnie, bo jakby było, jakbyście, kurde, zostawili suba i lajka, tak? No. No, znaczy miłego oglądania. <laughs> Aha. Oh shit. Z kim ja jestem?
Co tu się wydarzyło?
Ciało przy wpadce i przy Nawci, albo Blaki się o nie wywalił, albo któraś z nich go zabiła.
Nie! Mitrix mnie zabił! Co się stało? Czy był Time Lord? Poczekajcie.
Nie, nie było. Był altruista.
Nie
Czyli Blaki poświęcił swoje życie.
Czyli
Blaki był altruistą w takim razie.
Mitrix mnie zabił.
Nie, no, Tak.
Mitrix mnie zabił.
Mitrix nigdy tak nie robi. <laughs> Ale to było zakłopotane, co by.
Zniknęło, znaczy padło ciało.
Tak.
Totalną PPG, ale no okej.
Jaką totalną PPG?
Stałyśmy sobie razem.
Mitrix, przypominam, że ty też byłeś do dziewczyn zaliczany.
Jedna z nas padła i potem najpierw leżało to ciało, ono zniknęło na chwilę. Myślałam, że ktoś się posprzątał.
Ale to jest dziwne, ponieważ ciało Blackiego nie zniknęło, a ciało altruisty znika po tym, jak jest użyte altruista, a on nie zniknął za to.
Bo ktoś przyszedł i wskrzesił. Ktoś wskrzesił mnie i...
A może Nexe, rzeczywiście.
No to i ciebie, i Wskrzesił dwóch altruistów.
dwóch altruistów. Jeszcze trzeci będzie.
Dobra, co
to?
Jak zostanę wygłosowany za to, że altruista wskrzesił dwie osoby, biorę to w ciemno, aż sam na siebie głosuję.
Wywalmy.
Nie, no dobra, to jest PPG totalna, to co dziewczyny zrobiły.
Nie.
Nie,
Dobra,
Jaka PPG totalna, o co wam chodzi?
No przed sekundą powiedziałeś, Nawka, że się altruista. Altruista ci przed sekundą wskrzesił, po czym wpadka powiedziała, że ją wskrzesił. No kurde, no.
No Nawcie wskrzesił, ale Nawcie, no, Nawcie wskrzesił.
Przed sekundą powiedziałeś, że ciebie, no wpadka.
No bo...
No.
Diabełu, tak, ale ja nie skłamałam! Nie skłamałam!
Dwóch altruistów
Nie, naprawdę. Ale musicie mi uwierzyć, że nie skłamałam.
A szeryf Mitrixa, bo Mitrix pewnie jest, ale
Tak.
Ej, ale wiecie, że trochę- Wiecie, że trochę inaczej to wygląda, jak wy już wiecie, o co chodzi, a wcześniej nie wiedzieliście i nie mogliście się
one za tą PPG zagłosują.
Wygłosujmy ją.
kapnąć?
Znaczy, to bardziej nie Nawcia, bardziej mówi, że ty nie żyłaś i Wpadka mówi, że też nie żyła.
Obie nie żyłyśmy.
Nie,
My jesteśmy loving
właśnie.
Nawcia nie żyła, ale ja nie żyłam.
Nawcia to
Dobra, wygłosujcie tego Mitrixa, no.
Dobra, no Mitrix do bana, wiemy o co chodzi.
Nie wiemy o tym.
Nie, my doskonale wiemy.
A?
Ej, ale Nawkę, no przestańcie!
No to wy się zdecydujcie, bo wy nie potraficie utrzymać
Nie no, za swoje zamieszanie zasłużyłyście na to bez kapy, nie?
No to nara. Ej, dobra, wiecie co? Gdzieś was mam, naprawdę. Mega słabe jest to, co mówicie.
dobra.
Nie, no nie mów tak nie
Znaczy,
Mega słabo się... Nie, mega słabo się zachowujecie, wiecie?
Ale mega słabo zrobiłyście zamieszanie, mówicie w dwójkę, że się wskrzeszacie. Czy nie robić zamieszania, to nie będziecie wywalane, no
Dobra, dobra.
Plus jeden diabeł.
proste.
Hump.
Mniej będzie pierdolnik po prostu.
Do jutra, ekipa.
Dobra, dupa was boli, że się dobrze bawimy.
No ale to jak robisz zamieszanie, to nie miej, wiesz, komuś za złe, że cię wypierdalamy za to, że się dziwnie zachowujesz, no.
O kur...
Ale Nawce wyrzuciliście, nie mnie.
Dobra, cześć.
Trzymaj się.
No.
Ej,
Fan, chciałem wam powiedzieć ciekawostkę. Wiecie, jak się czeka na ludzi, jak się skanuje, nie?
No.
No to musiałem na Nawcie, która nie żyje.
Wiemy, bo na ducha można poczekać.
To jest idiotyzm, ale śmieszna mechanika.
Tak. Ej, bo wpadka się o mnie zabiła.
Czyli ona była shifterem czy szeryfem?
Chyba szeryfem, no.
Znaczy, no teraz pozostał po tym, jak wpadka i Nawcie nie żyją, został Mitrix do wygłosowania.
Zostałem ja, ale to... <laughs> Ja nic nie zrobiłem. Co
Ej, ale to kim ty jesteś, że ona się o ciebie zabiła?
Dla
pewności.
A co cię to obchodzi?
Ale to nie byłem ja, no.
Mamy wybór wygłosowania
Nie dyskutujemy o innych opcjach i o innych impostorach.
Nie, no nie ma sensu, naprawdę.
A, okay.
Ale ja nikogo osobiście nie widziałem w tej rundzie, kto to mógł być.
Ej, Guzik, kim ty jesteś, że o ciebie się zabiła, bo nie czaję?
Czyli jestem kimś dobrym.
Kimś dobrym.
<laughs> Jestem sobą, byku.
No, czyli przycisk.
Po prostu, Impostorem.
No i kawusi.
XD?
Ej, ale what the fuck, czemu ona zginęła o mnie? W sensie, nie rozumiem tego. Dobra, poczekamy tutaj i zaraz będziemy mogli kogoś trzasnąć.
I pyk. O nie, nie można. Shit. Ale będzie tutaj ugrywane, o Boże. Ale jest ugrywana runda. <laughs> O Boże, ale jest ugrywane.
Ciałko leży na adminie.
Dobra.
Kucu biegł przez specimena.
Biegłem.
A ciało gdzie? Jeszcze, bo już nie wiem, tak.
Adminie. Dużo osób sypło.
O kurde, bez kitu, shit.
Oj, bardzo dużo osób sypło.
Czekaj, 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 czekaj. Guzik, czy mówiłeś prawdę?
Z tym, że wpadka się
Czy mówiłeś prawdę na PW?
Tak.
Okej, głosujemy na Kuca, jest nas trójka. GG.
Dobra.
Czekaj, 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 nie, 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 nie.
Jesteśmy impostorami i loversami.
Nie, trolujecie.
Żegnaj, Kucu. Nie jesteś nam już potrzebny.
Nara!
No bo jeżeli prawda mówił, że też z Abim były impostorem, no to po co nam dyskutować?
Tak,
Bez kitu.
GG, chłopaki.
Tak, wiem, oddałem no. No cóż, no dałem loversem.
No, dałeś loversom. No, dobrze.
Już tak, ta runda była już tak, kurna, na
O, dziwna bardzo.
GG, guys, dzięki za gierkę.
Dobra, dzięki chłopaki za gierkę. Nara.
Dzięki, dzięki.
Cześć, trzymajcie się, pa, pa.
Wpadka, nafcia,
Cześć!